Mam na imię Marysia i występuję w przedstawieniu Królowa Śniegu jako wronka od pięciu lat. Ten spektakl nigdy nam się nie znudzi, a z roku na rok zmieniamy naszą choreografię zgodnie z naszymi postępami w tańcu klasycznym. A w Szkole Baletowej Anny Niedźwiedź cały czas się rozwijamy i stajemy się lepsze z dnia na dzień. Jako wronki w magicznym świecie Kaja i Gerdy spotykamy się między innymi z wielkim pająkiem. Ale nie bójcie się go, jest tak samo gigantyczny, jak i łagodny, a do tego jest słodziutki, włochaty i po prostu przecudowny. Układy, które możecie zobaczyć na scenie, ułożyła dla nas fenomenalna i najlepsza na całym świecie nasza pedagog pani Sandra Napierała. Również warto sobie przypomnieć i nie zapomnieć o tej cudownej, cudownej muzyce i strojach, które zostały stworzone specjalnie do tego spektaklu i doskonale odzwierciedlają historię Kaja i Gerdy. Uwielbiam ten spektakl i po prostu nie mogę się doczekać, aby zobaczyć go w wersji online. Do zobaczenia!